Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie. Dziś pogoda jesienna, ale film dzisiaj nie o pogodzie, troszkę pada, ale nic nie szkodzi. Mm, dziś filmy taki troszkę o tej mojej diecie niskowęglowodanowej, ale też takie, co tam się u mnie wyprawia, co tam się u mnie dzieje, więc warto pozostać do końca i oczywiście zachęcam od razu do subskrypcji, aby być na bieżąco. No i nie zapomnij o tym, aby przycisnąć taki dzwoneczek, ponieważ dostaniesz powiadomienie o kolejnym filmie. Gdy już mamy to za sobą, to musimy jechać w tym momencie po olej M C T, bo właśnie do mnie dotarł, zamówiłem sobie przez znany portal, tak zwany Allegro, i właśnie dotarł do paczkomatu, więc pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to pojedziemy odebrać ten olej, ale też w międzyczasie dotarły elektrolity, które już sobie tam piję drugi dzień, więc też chciałbym wam pokazać, jak te elektrolity wyglądają. No i też chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć, dlaczego nie piję kawy i jaki znalazłem zamiennik, jeśli chodzi o kawę. Opowiem wam również o tym, jak udało mi się ogarnąć śniadanie, co na śniadanie teraz spożywam, co jem. A zresztą widzieliście niedawno film, gdy byłem z Karoliną na kawie. Właśnie, co do kawy, to piję już ją okazjonalnie, ale dlaczego, to wam opowiem w dalszej części filmu. A w zasadzie podsumujemy też ten cały tydzień ostatni, jak się czuję, co tam u mnie w tej diecie niskowęglowodanowej. No i tak będzie wyglądał dzisiejszy film. Poruszymy parę tematów, które otaczają dietę niskowęglowodanową. No ale dobra, zanim to wszystko, to musimy jechać odebrać ten olej, bo jestem ciekawy. Kogut! Ten kogut zawsze mi się wcina. No właśnie, mamy swoje jajka, to jest idealna sprawa na niskowęglowodanowej diecie, ponieważ tych jajek spożywa się dużo. Aj, koguciku. No dobrze, nie przedłużając, jedźmy do tego paczkomatu. Ale jest ciepło, przynajmniej ciepło, ciepło. Dobra, jesteśmy pod paczkomatem, odbieramy. Dzień dobry, paczucho, mój oleju. Ach. Dobra, mamy to. Jest. Telefon mi został na ziemi. Ja zamykam i wracamy.
Gdyby nie łaska, nie miałbym nic. Nie muszę szukać powodu, by żyć. Tata na górze wymyśli to wszystko. Biorę na Ten krzyż. Bóg jest dobry i żadna choroba nie idzie od niego. Dzisiaj nie boję się złego.
Dobra, od razu zobaczmy, co my tu mamy. Co my tu mamy? Na pewno olej M C T, bo to zamawiałem. Z firmy Ostrowit. No, czytałem różne opinie, wiadomo, lepsze, gorsze. Oh no, to jest plastik. Ja myślałem, że to będzie szklana butelka. Przynajmniej tak mi się wydawało. O, jestem zawiedziony. Ja chciałem olej M C T w szklanej butelce. No cóż, wypijemy, ale kolejny. Chcę, żeby był w szkle jednak. Dobrze, że przynajmniej jest ciemny plastik. No nie wiem, czy nie za tą cenę, no trochę kosztował. No nic, trudno, no jest mi bardzo przykro, że jest plastikowa. Myślałem, że będzie szklana. No cóż, no ale opinie były dobre, wiecie o co chodzi. <laughs> No spróbujemy, no nic, człowiek uczy się na błędach. Mam nadzieję, że nie umrzemy od tego plastiku. O plastiku też będzie film. <laughs> W innym filmie. Znaczy opowiemy trochę o tym. Znaczy ja przynajmniej opowiem, przybliżę moje spojrzenie na plastik. No w każdym razie, no taki olej Ostrowitu M C T Oil. Zaraz Karolina przetestuje, bo właśnie sobie robi kawę, a ja też sobie mogę wypić łyżeczkę, nie? Bo to jest takie dawkowanie. Porcję produktu dwanaście gram, dwie łyżki stołowe spożywać dwa razy dziennie podczas posiłków. Zalecane porcje produktu można zwiększać o dwanaście gram co trzy dni do uzyskania optymalnej porcji dostosowanej do swoich potrzeb. Spożycie jednorazowej ilości większej niż sto gram produktu może podać się dolegliwościami żołądkowo-jelitowymi. No, jeśli chodzi o olej M C T, to możecie sobie wiele informacji na ten temat znaleźć, nawet jak ktoś nie jest na diecie niskowęglowodanowej, więc to też warto sobie pić ten olej. Więc tutaj nie będę Wam się rozwodził na ten temat, co, na co on pomaga, bo wiadomo, każdy ma gdzieś tam też swoją opinię w tym temacie, ale z tego co wiem, to warto mieć w diecie właśnie ten olej. Dobrze, jeszcze chciałem Wam powiedzieć o elektrolitach. Jeśli chodzi o elektrolity, no to padło na Biketo, Keto Lights i w ogóle, w ogóle ja jestem taki, wiecie, mam duży dystans do tych produktów wszystkich, takie typu Biketo czy coś w tym stylu, bo wiecie, no zrobiła się tam jakaś moda na, to, na tą dietę ketogeniczną. No i oczywiście znalazł się też przemysł na to i, i popyt, więc generalnie powstają różne firmy, ale o co chodzi z tymi elektrolitami? Na przykład zanim zamówiłem na Allegro te elektrolity, no to wcześniej w aptece sobie kupiłem takie, ale byłem chyba w pięciu aptekach i wszystkie jakby te takie na przykład plusz, typu plusz czy coś w tym stylu, tak jak to, jest, są z cukrem. Są tutaj akurat te są z glukozą, dwieście miligramów tutaj jest glukozy, no ale na niskowęglowodanowej Unikamy cukru, ale poza tym ja chciałem wyeliminować maksymalnie cukier z mojej diety, więc to się po prostu nie sprawdzi. W pięciu różnych byłem aptekach, pytałem o elektrolity dla, dla diabetyków, też zawsze gdzieś tam się cukier y, pojawiał. No tutaj akurat jest nie cukier dokładnie, czyli gdzieś tam mm, sacharoza, tylko dokładnie jest słodzone, substancja wypełniająca, substancja przeciwzbrylająca, w ogóle co tutaj jest? Wszystko jest. Słodząca tutaj jest sukraloza, sukraloza, no wiadomo. No, no jest, jest w jakiejś postaci ten cukier, ale te właśnie cechują się tym, że tutaj nie ma w ogóle cukru i o to mi chodziło. No, kosztują swoje, ale no na ten czas adaptacji i przystosowania, no to są potrzebne te elektrolity, więc no wydać raz, a porządnie, a nie dwa razy i kupić coś takiego, co będzie leżało, no bo będzie, nic z tym nie zrobię. Więc generalnie tak, tak wyglądają te elektrolity. No i ja myślę, że y, będę je dwa razy dziennie spożywał po jednej kapsułce. A w zasadzie nie będę połykał kapsułek, tylko ja sobie rozpuszczam je w wodzie. Wsypuję ten proszek, można wyciągnąć, wsypać ten proszek i rozpuszczam w wodzie. Ja nie lubię tych w ogóle otoczek i tego wszystkiego, więc omijam szerokim łukiem, no ale nie było w takiej, tylko wersji proszkowanej, więc generalnie muszę wysypywać je do wody. Więc generalnie tak to właśnie wygląda z tymi suplementami, jeśli chodzi o ten moment diety. Oczywiście też stosuję potas, magnez zawsze stosowałem, więc to niezależnie od tego, w jakiej jestem diecie. Magnez i mm, witaminę D stosuję, niezależnie od tego, w jakiej, w jakiej diecie jestem, więc generalnie do tego właśnie uzupełniłem elektrolity. No i w tym momencie olej M C T, więc tak to na ten moment wygląda. No dobra, teoria teorią, ale czas sprawdzić ten olej. Czyli dwie łyżki stołowe, tak? Tak, tak. O, siądę tu na krzesełku. <laughs> Co za reklama. A, <clears throat> dobra. Czyli dwie łyżki stołowe, ok. Spróbujmy. No bezwonny jest. Ale czuć, że to jest substancja oleista. Ok, jedną łyżeczkę. Bez smaku. Jakbyście olej. No to co, łyk. Plastik. No, nieźle, jest dobrze, wszystko w porządku. Przenieśliśmy się na zewnątrz, ponieważ chcę pokorzystać trochę ze świeżego powietrza, a przy okazji z wami troszkę porozmawiać. Piękny mam tutaj widok, lubię tutaj sobie czasami przesiadywać i odpoczywać i resetować swoją głowę.
Nawet słoneczko gdzieś tam się przedziera, także może wyjdzie, kto wie. Dlaczego nie piję kawy? Otóż kawa strasznie mi szkodziła. Wiele lat się z tym borykałem, w sumie do dwudziestego roku życia w ogóle nie piłem kawy, no ale wiecie, przyszedł swój biznes, e, zarwane noce, chęć mocniejszej koncentracji, żeby być bardziej skupionym, więc sięgnąłem po tą kawę, no i tak zacząłem pić generalnie tą kawkę. No i tak minęło dziewięć lat i czasami miałem takie przerwy od kawy, czasami w ogóle jej nie piłem, czasami trochę więcej, czasami trochę mniej, ale generalnie zawsze się zamykałem w tych trzech kawkach dzienne, dziennie. To jest dużo, mało, ile ludzi, tyle opinii, ale generalnie dążę do tego, że kawa mi po prostu nie służyła. Czułem, że mnie tak... Znaczy miałem taki chwilowy power, dosłownie kilkanaście minut, później zjazd, no i później już normalnie, a czasami jeszcze gorzej. No i przede wszystkim źle czułem się na układzie pokarmowym. Czułem się ciężko, podrażniało mój żołądek i jakoś tak nie mogłem znaleźć alternatywy. Próbowałem sok z buraka, próbowałem różne inne rzeczy. Dodam jeszcze, że w ogóle energetyków nie piję. Przestałem pić właśnie wtedy, kiedy zacząłem pić kawę, bo piłem jako nastolatek energetyki. To też spowodowało, że no, uszkodziło w pewnym momencie mój żołądek, ale to miało wiele czynników, bo głównym czynnikiem był stres wtedy szkolny i mój żołądek niestety uległ uszkodzeniu. Teraz jest o wiele lepiej, ale dążę do tego, że były te energetyki, ale szybko zdałem sobie sprawę z tego, że to jest zło i nie warto tego pić, ale wiecie, jako nastolatek dobre, smakuje, uzależniło mnie w zasadzie, ale szybko sobie zdałem z tego sprawę, że to jest niedobre. Jeśli chodzi o kawę, no to popijałem tą kawę, piłem tak trzy razy dziennie, rano, południe i wieczorem, znaczy wieczorem, no tak szesnasta, siedemnasta ostatnią kawkę, no wiadomo, jeszcze wieczorem zawsze chciałem trochę popracować, zwłaszcza jak teraz dzieci są, ale w pewnym momencie zdałem sobie sprawę, że tak daleko nie zajadę, jest to dla mnie osobiście złe. No i też yy, zastanawiałem się, co zrobić, no potrzebuję, czasami są te noce nieprzespane, teraz na przykład mamy trójkę dzieci chorą, one się budzą w nocy, ja też się budzę, tutaj ogarniamy, tutaj przebieramy, tutaj trzeba coś zrobić w nocy. No i takiego zastępstwa szukałem, jeśli chodzi o kawę. No i przez jakiś czas próbowałem różne yerby, już różne odmiany yerba mate. No i początkowo zaparzałem, to ta nie, tutaj to nie, tutaj z guaraną, aż w końcu trafiłem na yerba mate Green Despelade, jest to trzysta yerba sto procent. No i zacząłem ją pić w formie terere. O, tutaj mam ją w zasadzie już przygotowaną, bo sobie Popijam. No i jak to wszystko zaczęło się układać? No już rok czasu w zasadzie nie piję kawy, tak jak piłem ją kiedyś, tylko i wyłącznie teraz okazyjnie. Tak jak ostatnio z Karoliną byliśmy na kawce, no to tak do towarzystwa napiłem się kawki. A tak to cały czas piję yerbę, ponieważ ona widzę, że o wiele lepszy wpływ ma na mój organizm. A poza tym daje mi taką energię praktycznie na kilka godzin, na trzy cztery godziny. I przez te trzy cztery godziny zalewam sobie zimną, taką około czterech stopnia wodą i popijam. I to jest tak zwane terere. Nie zalewam wrzątkiem, tylko właśnie zimną, chłodną wodą i widzę, że ta kofeina po prostu rozkłada się w czasie. I popijając sobie, zalewając, no nie wiem, zalewam może z dwadzieścia razy. Przepraszam, dobra, wracam, bo listonosz przyjechał. <laughs> Musiałem podbiec, odebrać listy. No i skończyliśmy na tym, że zalewam sobie taką tykwę dwadzieścia razy przez te trzy cztery godzinki i to idealnie zastąpiło kawę, a nawet lepiej, bo jestem dłużej skupiony, daje mi fajnego kopa. No i przede wszystkim, gdy mam taką zarwaną noc przez dzieci w tym momencie na przykład, albo coś innego, chociaż w zasadzie nic innego w tym momencie takiego nie ma, bo też zadbałem o to, żeby się też wysypiać, bo to jest dla mnie bardzo istotne, żeby o regularnych godzinach chodzić spać. Jeszcze wiele innych czynników na to wpływa. Uff, ale się zdyszałem biegnąc. Tutaj mamy pod górkę. No ale tak podsumowując to, mm, zastąpiłem kawę yerbą. I powiem wam, że jestem mega zadowolony. Trzy lata próbowania różnych yerb, aż w końcu, w zasadzie już rok temu, udało mi się znaleźć taką, która jest dla mnie ok. Jest super, nie ma takiego dużego miału, jest naprawdę gruba i naprawdę bardzo dobrze mi ją się pije. I myślę, że to jest naprawdę spoko zamiennik. Dlatego właśnie odpowiadam na te komentarze, dlaczego nie piję kawy. Kolejna ciekawa sprawa to to, że udało mi się w końcu zastąpić lniankę jajkami. Tak jak wam mówiłem, spróbowałem ugotować sobie rano jajka, no i takie jajka po prostu spożywam, no, z, no naprzemiennie tam z lnianką, może coś innego się jeszcze pojawi, ale powiem wam, że naprawdę czuję się dobrze po tych gotowanych jajkach i w końcu mogę sobie na spokojnie śniadanie zjeść. No i udaje mi się ten post przerwany gdzieś tam zachować. Zaczynam okno żywieniowe o godzinie dziesiątej rano, a kończę je około godziny osiemnastej, dziewiętnastej. Więc generalnie jestem bardzo z tego zadowolony, bo o wiele lepiej się czuję. A jak już jesteśmy w temacie tego, jak się czuję, to naprawdę służy mi ta dieta, ze względu na to, że czuję się o wiele bardziej żywy i mam więcej energii w ciągu dnia. Były takie momenty, że miałem ochotę na ciasteczko czy coś w tym stylu, ale szybko jakby zajadłem to mm, nie wiem, burgerem <laughs> i stwierdziłem, że jest mi to niepotrzebne, bo jest mi to niepotrzebne. Były takie, no był jeden taki dzień kryzysowy, ale generalnie poradziłem sobie z nim bardzo szybko. Jeśli chodzi o samą wagę, to teraz możecie zobaczyć właśnie wynik mojego porannego ważenia. sześćdziesiąt sześć kilo. W zasadzie jesteśmy dzisiaj siedemnasty dzień na tej diecie niskowęglowodanowej, więc wynik nie jest zły. Jakieś niecałe dwa kilogramy mi gdzieś tam uszło, ale to jest normalne, bo mój przedział wagowy, tak jak wam mówiłem, to jest właśnie w granicach sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt osiem i on się waha cały czas. E, więc myślę, że teraz jak zacznę wdrażać ćwiczenia, a za niedługo właśnie będę to robił, żeby zbudować, wiecie, formę na lato, to na pewno podniosę tą wagę ze względu na to, że będę budował po prostu masę mięśniową. Niestety jeszcze nie mam glukometru, chciałem go mieć już na ten dzień dzisiejszy, no ale jeszcze go nie mam, ale będę miał. Także na spokojnie musicie się uzbroić w cierpliwość i wtedy sprawdzimy, potwierdzimy, czy gdzieś tam już jestem w ketozie i jak to wygląda, jakie parametry i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o to, co spożywam w ciągu dnia, to wiele się nie zmieniło. Lubię wołowinę, więc bardzo dużo jej jem. Zawsze jej dużo jadłem. A teraz, gdy wyeliminowałem węglowodany, no to tej wołowiny jest troszkę więcej. Co tam jeszcze sobie spożywamy? Wątróbkę bardzo lubimy, jemy ją tak dwa razy w tygodniu maksymalnie. Ryby, dużo ryb wprowadziliśmy w nasz jadłospis. No i oczywiście dzieci jedzą to, co chcą, robimy je naleśniczki normalne z węglowodanami. Nie chcemy ich przymuszać do tej diety, bo to nie o to chodzi. To musi też być ich wybór. Ale wiadomo, jedzą też to, co my, czyli rybę, wołowinę też jedzą. To wszystko, ale plus dodatkowo, jeśli mają ochotę, nie wiem, na naleśniki, czy pierogi, czy coś zupełnie innego, to to mają. Nie mają takiej ścisłej diety niskowęglowodanowej, no bo na ten moment jest to zupełnie niepotrzebne. Ale powiedzmy takim skutkiem ubocznym tego, że jesteśmy na diecie niskowęglowodanowej, bezcukrowej, to dzieci też mniej cukru spożywają na co dzień, bo nie kupujemy żadnych czekolad, ciastek, niczego. Dawniej była na to ochota, więc się kupywało. Dzieci nasze i tak bardzo mało tego jadły, więc w sumie teraz chcąc nie chcąc jedzą tego jeszcze mniej. Pamiętajcie o tym, że jest to tylko i wyłącznie mój dziennik tego, jak wygląda przejście z mojej perspektywy na dietę niskowęglowodanową. No i generalnie nie jest to porada żadna dietetyczna, nic z tych, nic, nic z tych rzeczy. Chodzi o to, że po prostu chcę to sobie gdzieś upamiętnić, może dla potomnych, może ktoś sobie wyciągnie jakieś wnioski z tego. Jest to mój po prostu dzienniczek, pamiętnik z tego, zapis w sumie wideo. No i też możecie to obejrzeć. Także niebawem kolejny film, myślę, że za tydzień. Mam nadzieję, że już będzie ten glukometr, będę mógł wam się pochwalić, że już jestem w stanie ketozy. No ciekawe, powiem wam, że mm, czuję, że są zmiany bardzo duże w moim organizmie, ale przede wszystkim też w moim umyśle, że no jak już wam mówiłem, ta mgła taka mózgowa, umysłowa opadła. Czuję się o wiele lepiej na układzie pokarmowym. Mam osobiście problemy z żołądkiem. Teraz też będę wprowadzał pewne zdrowotne ulepszenia, ciekawostki i tak dalej. Dla mnie jakby kolejnym etapem w moim życiu, oprócz tego, ro-, oprócz rodziny, końca remontu, wiecie, siedliska, jest dbanie o swoje zdrowie i dbanie o własne samopoczucie, ponieważ gdy będziemy mieli dobre samopoczucie, będziemy mogli robić większe, lepsze rzeczy i też będziemy mniej sfrustrowani, rodzina będzie mniej sfrustrowana, więc naprawdę warto zadbać o swoje odżywianie. Nawet jeśli już nie mówię o wprowadzeniu, mm, szukaniu jakiejś odpowiedniej diety, ale nawet jedzenie regularnie, regu-, jedzenie regularne, wysypianie się, mm, mniejsza ilość na przykład kofeiny w naszym życiu. To są takie czynniki, które powodują, że na pewno jesteśmy mniej podatni na jakieś choroby, no i o wiele lepiej się czujemy. A dla mnie samopoczucie jest najważniejsze, ponieważ wtedy jestem o wiele bardziej efektywny i będę ten temat drążył i niezależnie czy ktoś ma jakieś inne zdanie w tym temacie, oczywiście każdy ma swoją opinię i wyrobione, utarty, utarte zdanie, ale ja jestem typem człowieka, który lubi doskonalić samego siebie i zdrowotnie, i lubię się rozwijać. No i pomyśl-, pomyślałem, że, że właśnie znajdą się też takie osoby, które chciałyby to obejrzeć i właśnie to ich zmotywuje do tego, ten film ich zmotywuje do tego, żeby dalej to robić, bo wiem, ile jest takich zatrutych źródeł, które powodują, że się po prostu szybko zniechęcamy, bo ktoś tam mówi, że a, keto jest keto czy niskowęglowodanowa dieta jest zła, że szkodzi i tak dalej. Ja zawsze mówię, spróbuj na sobie, tak? Zobacz, potwierdź to. Każdy organizm jest inny. Nie ma takiego samego kodu D N A nigdzie na świecie, co ja mam. Więc generalnie to już mi pokazuje, że aby czuć się zdrowo, aby mieć zdrowe życie, to musimy sami siebie szukać gdzieś tam w tej przestrzeni, w której jesteśmy. No i nie pić z tych zatrutych źródeł. Dzisiaj Wam dziękuję za obecność. Pamiętajcie o tym, żeby właśnie zasubskrybować ten kanał. Oczywiście zachęcam do tego, żeby z dzwoneczkiem, ponieważ dostaniesz powiadomienie o tym, jak będzie kolejny film. Jeszcze raz Ci bardzo dziękuję. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!